To 2 godziny będziemy czekać? No, a nie może pan sobie nagrać tego i sobie wysłać swobodne zgłoszenie? Nie. To poczekamy 2 godziny, poczekamy 2 godziny. Dzień dobry. Proszę pani, chciałem zgłosić Dobra. samochód jeżdżący wzdłuż pochodniku z dala od jakiejkolwiek jezdni. To już wielokrotnie zgłaszałem byli tutaj kierowcy Karani. Jest to z ulica Sobieskiego 102 na Mokotowie Warszawie. Co dwa, ale po chodniku jeżdżą, żeby zaparkować, czy o co tam chodzi? A co to za różnica? No dostawca to jest. Po prostu chciałam pytać, To jest dostawca. Do sklepu. Chciałam prostu do sklep. w zgłoszenie. Dlatego chcę wskazywać, żeby to nie była pusta formatka, typu jedźcie policjanci, tylko żeby wiedzieli do czego. I to tyle moje mojej strony. Dobra. Dobra. pytam. To jest dostawca do sklepu. Nie delikatestów. Nie, zadzwoniłem na policję. Będziemy czekać. Czemu? Ja z dostawą tu to już pada. Ja rozumiem. Musi, bo ja wie pan co robi. Mokoty. Ja wjechałem, chodzi, bo zostało. jestem Laleński. Tak, ten co się wyświetla. Dobra, lubię. Nie może pan tak teraz jechać, bo trzech teraz na przyjazd policji. Słyszy pan? Bądź pan człowiek, Słucham? Pracuje jako kierowca. Bądź pracuje. Ja wiem, że, tu nie jest te Zostałem, że... Dlaczego? Dlaczego mi pan jest kierowca. Dlaczego mam panu więcej nie wierzy? A gdzie pan nie Gdzie nie wjedzie? Ale gdzie pan wiedzie? Gdzie, gdzie pan zatrzyma ten auto? Co, co tam? No gdzie? Tam nie ma gdzie się zatrzymać. Tam jest park przy parkingu. Pójdź chyba, proszę pana. Ja mam 22 punkty na koncie. Ale ja już zadzwoniłem. No proszę pana, niech pan odwoła to. Proszę pana, ja już zadzwoniłem. Proszę pana, niech pan odwoła to. To pan się zadzwoni, odwoła, że pan wyjeżdża. Dobra. 112 ja... numer jest. Znaczy ja dzwoniłem na 997, ale... A pan. Proszę Nie. pan, myślałem 22 punkty, czy gier wiem jak. zadzwoni policja i powie, dobra, kierowca się wytłumaczył, może pan go puścić, to wtedy odialo, A Jaki to numer? ma 997. Puści pan, proszę, pan ja... 997. Bądź pan człowiek. Co pan ma dostałeś? te punkty? No z... Za piękne oto... Nie, za, te. no za ten. Dobra, robię. Z radaru, 22 no, punkty. Na no, Umiankach po raz mi radar mam. I co dalej pan tak szybko jeździ? Nie, no normalnie. Nie? Normalnie? Puści pan panu. Do... Gdzie jest ten Tam można stawać. Nie można. Wie pan co, tutaj się dogadujemy z tym panem, co do pana dzwonił przed chwilą. Bo tu wjechałem na chodnik z dostawą, tak? Bo pan tu robił zgłoszenie takim rowerem nie zastawił, bo na chodnik jechałem busem z dostawą. I chcieliśmy to odwołać pan powiedział jak pan powie mu, że mogę odjechać to odjadę. Dobra, dziękuję. Tylko pan ma to odwołać. Odwoła wam, pan, proszę pana. Nie. No boś, pan. No bołaś pan słowo. Panu pouczenie i nic nie da... Pan pouczenia. powie, że pan więcej tu nie wiedzie, że pan tam ma parking. A gdzie jest ten parking konkretnie? Pan mi go pokaże. Zawsze busy stają tam na rogu. Stoi silnik włączony, zostawił pan? Nie, zgodnie z no, pan pokaże mi ten parking, chodź Zawsze busami stajemy tu na rogu. A, a to, dlaczego, to dlaczego pan dzisiaj tu wjechał? Zostawę, mu dużo miałem. Tu się stanie na gabarytę. To ja mam taką prośbę, żeby tu stajemy. zawsze tu stawał. Albo tu się staje. Świetnie, to zawsze. Pan ale stajemy. zawsze stajemy, no. No ale dzisiaj to. akurat przy... przy no koło. mam dużo stałych pączków, nie miałem dużo. No to, to ma... A wie pan dlaczego to jest niebezpieczne takie, jeżeli nie pączka. Nie wiem pana. dlaczego. Ma pan kamerę cofania? Mam. Naprawdę? Dlatego mam widziałem ja pan swój z tyłu. A, a jakbym pan nie miał kamery. To. Odwoła, a odwoła, od... mi się popsuła? Nie popsuła. Nie, pączka. nie odwołam przy pana. Nie, musicie zapłacić każdy 2500 i się nauczycie, że się tu nie wjeżdża i koniec. No. pan nie że to nie wiadomo. Nie. Wjeżdżę. nie. pan. Za rok też będzie tu ale też będzie miał pan. Nie i też wjeżdżę. Wjeżdżę. A wie pan, kto rozwalił tą kostkę? Nie. Pan. pan nie no nie pan to bierze. popsuł, no. No woła pan, troszkę. Nie. No bądź pan człowiek. No nie, no. To Jaki ma sens dzwonić na policję i odwoływać? Jak nie, jak nie dostaniecie mandatów, to się nie nauczycie. Rozumie pan to, czy nie? 22 punkty i ja pan już wolniej jeździ, tak? No, bo dostał pan punkty. Nie, jeden. Za jazdę po chodniku jest jeden. Jakby mi pan potrącił, to by było więcej.

Ja ma zgłosi... On ma kamerę cofania. Pan przejdzie, żeby nas A Jak nie ma kamerę wyjechać? cofania, to może tak jechać? Proszę pana, ale no musi wyjechać. Kolega go... Proszę pana. Nie, bo ja zgłosiłem to po to, żeby on tu nie wjeżdżał więcej, a jeżeli bo, ale on musi dal... jakoś stąd wyjechać. A jak ma kamerę, to może tak jechać? No a jak ma stąd wyjechać? Ale jak ma kamerę, to może tak jechać. Niko nie pilnuje, żeby kogoś nie przejechał, kto wychodzi ze sklepu. Dobra. Ja zgłosiłem to po to, że to jest niebezpieczne. I teraz on się tak po prostu dalej cofa, więc to oznacza, że może tak jechać, tak? Dobrze. Mówił Pan na pewno? Siedem, siedem? Tak. przestał cofać. Teraz on tam stoi, tak? Czy ten będzie tak stał? Tak, teraz czy... najbardziej przeszkadza ze wszystkich. Czeka miejsc. na mandat. Ja bym powiedział, żeby wyjechał trochę. A mógłby pan trochę się odsuwać, bo tu pan blokuje. Stop! Blokuje pan tu wejście. Tak, Policjom kazał mi tu czekać. No. Dobra, panie wujczaku, ogólnie. Czy... To od nas już tyle. Panu dziękujemy za zgłoszenie. I on stracił tak? prawo jazdy, tak? Słucham? Stracił prawo jazdy w tym momencie. Został kanany mandatem. Bo on ma 22 punkty plus 8 A tego nie to 30. W takim razie, jeśli tak, no to da. O kurczę, ładnie. A ten pan może jeździć teraz samochodem jeszcze? Słucham? Ten pan może jeszcze samochodem jeździć? A dlaczego nie? On no, nie ma 30 punktów już. Pana, Mówił, że ma 22, systemie, ale dostał 8. W naszym systemie nie ma takiej informacji, ile ma pana punktów, na pewno zbiera, na pewno nie ma ochrawi do zabrania w tej Aha, chwili, także... Bo, czyli oszukał Proszę mnie. Pana, na pewno jeszcze zostało 8 <grym> punkty 1500, także... Dobra, dziękuję.